Witam was w odcinku specjalnym. No, przedstawcie się.
Siema, zero.
Cześć, jestem Melo.
<laughs> No, jest z nami dzisiaj Melo. Yy, I przechodzimy Dungeons and Zombies.
Cześć.
Tak, zaczynamy tutaj. Ogólnie to powinniśmy to robić po ciemku.
To weź te...
No to weź, no. No to weź to.
A, zabraliście mi węgiel.
Dobra, cicho. Witam. Yy, he, witamy i co, coś, nie wiem. <laughs> Nie umiem po angielsku czytać.
Hello and witamy w Dungeons and Zombies.
No, no to...
Pff, ale to było trudne.
<laughs> Ale to masz czytać po polsku.
Teraz ja, teraz ja. Aha.
<laughs> Dobra, teraz mi, teraz Melo.
O Jezu, nie umiem. Idę.
<laughs>
Ty na pewno, na pewno twoja twarz będzie naprawdę... Z...
Zmierzy się twarzą w twarz zombie na przykład, nie wiem.
No, z Dungeonem. Dobra, jedziemy dalej. <laughs> To ty musisz ustawić poziom na łatwy albo na hard.
O kurde, nie ma. Jest na hard. Spoko tam.
Dobra, to biorę.
I ustaw renderowanie długości na tiny.
Dobra, jest git. Dobra. You may ask items from dead mobs for crafting. E, że coś tam, że...
Powiedz może dla Polski. Ty możesz używać y, y, różnych itemów do zabijania mobów w, w craftowaniu.
<laughs> Do zabijania mobów. Tak. No chodźcie, chodźcie.
A tutaj, tutaj nic nie ma? Nie, nie ma.
Jak widać nic.
Nie możesz zabijać, nie, nie możesz rozwalać róż, różnych bloków.
Dobra. Do wolnych bloków.
Co tu jest? Wow, wow, to moje, to moje, nie dam im, <laughs> nie dam wam.
Pokaż.
Ej, no mięcho mi zabrałeś.
Nie, o to.
A.
O, map posted on Minecraft Center.
<laughs> Patrzcie, co ja mam na sobie.
No kurde!
Patrzcie. No to weźcie sobie, przywołajcie takie same, tylko, tylko to.
Oddaj.
Tylko armor i legi.
Dobra, ale jak to jest numer?
Ja nie pamiętam, jakie I D jest, więc sami sobie.
Dobra, trzy jeden pięć i trzy jeden sześć.
No to przywołajcie sobie, no.
No jak ja nie umiem.
Good luck.
<laughs>
Map posted map center. Jej. Dobra, ty se ten i...
Przywołaj mi to.
Masz, masz jedno? No weź tam.
Dobra, już mam.
No, ale szybciej, szybciej ruchy, no.
O fuck, wywaliłem.
I jeszcze spodnie. Tak?
Dawaj.
No. Jeszcze spodnie.
Kurde!
Dawaj, bo zabrałeś mi.
Nie.
No ja chcę tam już iść, bo tam jest ciemno. <laughs> Ej, to chyba mogę z tego pochodnie zrobić, o ile się nie mylę.
No dawaj.
No dobra.
No wow, jesteś genialny.
Dawaj.
A, to daj mi jedną spodnie, jedną sztukę spodni, a ja ci dam.
Jedno spodnie.
Dobra.
<laughs> Dobra, dawaj, dawaj, chodźcie. O, wyglądacie jak...
Idziemy, ej, zrób te pochodnie w końcu.
Dobra, ekipa, ekipa.
Dobra, zrobię później, ty.
Ekipa młodego Jeepa. Uuu.
Złotego.
Wow, schodzi się.
Złotego Jeepa właśnie. <laughs>
Ekipa do tego jeepa, ty, patrzcie, wchodzę tam.
Ha. A.
Ej, Dungeon of Secrets.
Y, room one. E for easy. Jak to E?
Kurde, nie widzę nic.
E call twins, facet, coś tam.
Room pierwszy i...
Dobra, idziemy, ty.
I... I jak easy. I, i E jak łatwo.
Ty, jak ja się tu boję chodzić, ty.
O.
Workshop, ej, ja nic nie widzę.
Skrzynka! Moje! Mieczyk i pochodnie.
Ej, no to daj, ty.
Puste.
No kur...
Przywołajcie sobie pochodnie. Teraz wy przywołajcie sobie mieczyk.
No to ile tych pochodni?
Pięć jest pochodni. Dostałem.
To dawaj.
I są dwa pokoje, ludzie.
I, a i co jeszcze? Jaki mieczyk?
No, z, z żelaza.
A jaki jest żelaza, bo nie pamiętam.
Z żelaza jest e, dwa sześć siedem.
Jak?
dwa sześć siedem.
Okej.
Tam widzę, że tam jest chyba raczej portal.
No to poczekaj na mnie, kurde, przywołuję jeszcze.
Melo, chodź tu. Dostaniesz te itemy.
Melo daje jeszcze. Dobra, ja już daję.
Workshop normalny to jest.
Dobra, chodź do tego pokoju, do workshopa chodź.
Dobra. A tutaj co tu jest, ej?
No zobaczymy.
The path sim blocked.
Tu mamy osiem sztuk z, y, piasku.
Ej, tu pisze, że trzeba coś eksplodować. A nie, bo tam pewnie jest ten.
Oj kurde, sorry.
Ej, poczekajcie na mnie, ty.
Dobra, teraz zobaczymy. Ej, czekajcie, bo to jest maszyna do craftowania. Ty, może coś tutaj znajdziemy.
Na pewno coś znajdzie.
Maszyna do craftowania.
<laughs>
<laughs> Cicho tam.
Ty, jak tutaj nic nie ma. Ty, ja wiem, co trzeba... Ale głupi jestem. <laughs> Bo tu
O.
No dokładnie.
trzeba było zrobić... Ten węgiel po, powinien być do upieczenia tego. Do upieczenia mięsa, a ja zrobiłem z tego pochodnie.
No dobrze. Ty, a może z tego trzeba zrobić ten, no. Sandstone. Weź dajcie mi jeszcze jedno, bo ktoś ma jedno, jedną sztukę.
A jak my nic nie mamy, ty. Chodźcie stąd.
Ja mam gdzie.
Daj.
Masz.
Ty, może trzeba zrobić z tego sandstone.
Nie wiem, zrób.
O kurde, tu jest dungeon. Ja się boję. Ej, tu jest tylko dungeon.
Dobra, robię sandstone.
Ej, to jest dziwne, bo to jest tylko dungeon i nic więcej.
Dobra, już idziemy.
Ej, seryjnie, to jest dziwne.
Czekajcie na mnie. Ej.
To chodź do drugiego pokoju.
O, creeper!
O kurde!
Creeper!
Skąd on się wziął?
Nie wiem.
To są zombie? Od kiedy? O, nic tu już nie wejdzie.
Co? Co?
Ej!
Jak to?
Tu nic nie ma! Koniec gry, dziękujemy.
No debile, no. Niech się respi więcej.
Dobra, chodźcie do drugiego pokoju.
<laughs>
Ale jak do drugiego pokoju, jak w drugim pokoju jest jakby powiedzieć portal?
Jak to?
No nie wiem, to jest trudna mapa, no, jak widać już.
O, no i co tutaj? Nic nie ma.
A może ty... Debile jesteśmy, mogliśmy tutaj ten... Tutaj napisać, żeby to eksplodować, czyli mogliśmy tu creepera przynieść. A, dobre.
No.
Ale nawet już nawet nie ma spawn tego.
Creepera tu trzeba... No bo... Rozwaliliście?
Kamil rozwalił.
Creeper rozwalił.
O kurde, to się wkopaliśmy.
<laughs>
Dobra, przywołajcie T N T. <laughs>
Proste sposoby dla prostych ludzi.
No właśnie.
Dawaj, dawaj, no. Ty, jak ja to rozwalę ręką.
cztery, sześć.
Pochodnią. Nie ma to jak walenie pochodnią.
Oglądają nas młodzi.
Kamykiem, kamykiem. Uuu.
Dlaczego ja tego nie mogę rozwalić? O, rozwaliłem, ale trochę lagi.
Dobra, chodźcie, mam T N T.
No dobra, ale od-, musisz to odpalić czymś, nie?
A?
<laughs> Dobra, to... Właśnie, jak się to...
Ej, właśnie, skąd ja mam jeden kamień?
Bo
Rozwaliłeś go.
A.
Creeper rozwalił przecież.
Ej, no właśnie.
A, to ty.
Może z tego powinniśmy zrobić na T N T, bo teraz nie można rozwalić T N T.
Ale nie mamy patyka chyba, nie?
Ej, ale weźcie, każdy ma T N T, weźcie to, wywalcie.
Nie mam T N T.
Ja mam.
Ja nie mam patyka.
To weźcie jeden patyczek i zróbcie z tego.
No nie mamy, muszę przywołać, no.
Całą mapę będziemy przywoływać chyba.
Niestety. No nie można, ty, no kurde, no. Nie, jak nikt nie ma patyka.
To zagram jeszcze raz. <laughs>
Odejdźcie.
Whee!
O fuck, w złą stronę polazłem.
Melo.
<laughs> O!
O, o, jest, elegancko.
O! Otwarte. O, lawa.
Y, najpierw czytajcie.
Czekaj, przeczytaj.
Drugi, y, drugi pokój, lava chambers.
The air seems...
E,
Ale tam, no kurde, gdzie? Tutaj czytaj, ja tam nie znam się.
I, the air seems hotter and hotter as you approach the metal rusted doors. Jest, jest
Przesuń się.
Metalowy.
gorąco i jest bardziej gorąco.
Wow, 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 wow. Trochę jak parkour.
O!
To wygląda...
A i widzicie? O, sandstone to się chyba przyda. Patrz tam.
A ja idę dalej, a ja idę dalej. Trochę jak parkour to wygląda. Uhu, uhu, uhu.
O kurde, jakie pokoiki.
Ja to no przeskakiwałem, nie będę się z tym pierdzielił.
O damn.
Ej, tu jest... E.
A ja tam przeskoczę.
Ta no to próbuj wyskoczyć.
Idź na shifcie.
Nie wiem.
Co tu pisze?
Coś tam, że się może sparzysz się.
O, jeżeli się zapaliłeś, idź, możesz tu umyć dupę.
Aha, okej. Ty się zapaliłeś?
Ej, łóżko, możemy iść w kimę. O, dwa żelaza znalazłem.
A co jest w drugim pokoju?
Połóż się, połóż się.
O, checkpoint.
O, żelazowy ten, znalazłem i dwa te. Ej, uwaga, bo to jest jakiś nacisk, chodźcie, muszę, wszyscy muszą być tu. Uwaga, naciskam.
Nie.
Eee.
E, ale łóżko tu jest.
I nic się nie stało.
Idziemy spać.
Jezu, ja też mam tutaj łóżeczko.
Eee, skoczymy po Kamilu.
Dobra, biorę łóżko są.
Dobra, nie możesz.
Nie wolno niszczyć bloczków.
Chodźcie, ja tu znalazłem żelazo i te, i jeszcze...
Dobra, leży na miejscu.
Chodźcie.
Dobra, no to co?
Dobra, let's go przed siebie.
Crafting table, czekajcie, co można zrobić?
A tutaj?
Ej, co można zrobić z patyka i żelaza?
Żela żelazny patyk.
Dobra, na razie nic nie robimy. Przecież było napisane, że nie możesz
A tu...
Ej, tu coś jest, a nie.
rozwalać niczego. Nie możesz tego rozwalać przecież. Ja nie mogę, jakie wy łby.
Co, co żeś rozwalił? Co, co?
A co ja nic nie rozwaliłem.
Nie można nic rozwalać.
Idź, chodźmy spać.
Trzeci room trzy.
Będzie czy...
The room full of mist.
Rą.
Wow, tu jest ciemno trochę.
Coś tam z mgłą.
O, pajączek!
Pająk, pająk, pająk. Ej, można postawiać, nie?
No.
Idź tam, dobra.
O, pająk idzie.
Dobra.
Wow, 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 idź stąd.
Bijemy go!
Mo- mogę zrobić wędkę.
Je. To same pająki, kurde.
O!
O, szkieletor!
Słyszę tego, szkieleta.
Szkielet.
Dawajcie go.
Dwa szkieletory, ty.
Przyjemna mapka, co?
No.
Bardzo. Tylko jak zginiemy, to co?
O, tam widzę już dwa creepery.
No co ty?
<laughs> No tam, tam.
O, żeż kurde, za tobą, za tobą jest ten, że ten. Ej, czekajcie, ja mam pomysł. <laughs> Czekajcie tutaj.
Nie, nie.
Niech, niech ktoś rozstawia...
Gramy normalnie.
Niech ktoś rozstawia pochodnie, a my będziemy go bronić.
Już. Już właśnie nie ma pochodni.
Czekajcie, ja mam pomysł. Ty, jak tam, jak tam nie mogę już wyjść. A ja chciałem zrobić wędkę.
Ale to są creepery.
Ej, dajcie crafting table, ty.
Dobra, idziemy za znakami.
O, creepuś idzie.
O fuck.
<laughs> Rozwalę go. Fiu.
Na siebie się przyczepił.
O, dobra, dobra, teraz, teraz ja go uderzę.
<laughs> Ja nic nie robię.
O fuck.
Dobra, idziemy dalej.
Dobra. O, mam siarkę.
Tylko weźcie tą pochodnię.
Ja nic wcale nie robię.
O, szkieletor.
Tak, idę do znaku zobaczyć.
<laughs> Ej, rozwaliłem metalowe drzwi.
Okej.
<laughs>
Pusty.
O, rozwaliłem.
Pusty tako cholera.
Kurde, nie, jeszcze tylko nam pomaga, nie się bawisz.
Ale ja muszę do crafting table, do crafting table iść.
O. Zombie, zombie.
<laughs> Zombie. Walimy, walimy, walimy.
Trzy zombiaki, ja pierdzielę.
Kurde no. Ej, jak jest I D na jeden patyczek?
Cztery.
Dajcie mi I D na jeden patyczek.
Po co ci?
No powiedz, no szybko, proszę.
Ta skąd? Jak, jak bijemy te zombiaki, to mówisz...
Ale powiedz I D, no, bo ja nie mam włączonego tego, tego.
A gdzie ty jesteś w ogóle?
No jeden patyk, nie widzę. A, dwa osiem zero.
<laughs> Jezu, jaki koleś on tam stoi.
Mam pomysła.
O, idzie creepuś.
Przepraszam, że przywołuję, ale zobaczycie, o co mi chodzi.
Zacząłeś teraz przepraszać T N T?
Chodź, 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 chodź. Ja mam pomysła.
Ty jesteś głupi.
Ej, no weźcie mi pomóżcie!
Ja ten walczy cały czas.
Cicho, mam wędkę. <laughs>
Aaaa!
Uciekać. Ale mam lagi.
Wow, ale małą dziurę zrobił.
Bum. <laughs>
Kurde, kto go rozprawi?
Ja mam wędkę, spoko.
Niego prawie umarłem.
Kurde, chodźcie rozwalać ich, nie.
Cicho. No zostaw go, złapałem, to mój piech. Piesek mój.
To co je? O, tam już widzę drzwi, chodźcie.
To mój piesek, no chciałem.
Ja tam, ja tam idę za wami.
Czasem.
Za, za...
Ja tam słyszę zombiaka, ty, ale mi... Trochę mi laguje na tym serwie,
Chodźcie, chodźcie.
Uciekaj, uciekaj.
ale spoko.
O! Find the difficulty back of easy of harder. Ani się spadaj na to. Au.
Oła!
Ja już jestem na harderze.
Nie, to jest czasówka, stójcie. Ej, no!
Łuk! Łuk mam! <laughs> O, flint i ten, czyli można zrobić łuki. Znaczy strzały.
Strzały chyba. Łuki. Ja mam strzały, to ci dam, masz.
Ej, ale czekaj, z czego się robiło strzały? Z czego się strzały robiły?
Masz. E, na, go, na dole piórko, w środku patyk, a na górze flint.
A, no to nie mamy piórka!
I na górze flint.
Nie mamy piórka.
To jest room czwarte question. Znajdź piąty room.
No ale nie mamy piórka, więc i tak nic.
Find the way to...
Masz te strz...
Znajdź drogę do pokoju piątego, okej.
O, jajo dostałem.
O! Creeper na wakacjach. <laughs>
Ej, fajny pokoik.
O, ej, patrzcie, są dwa T. O, zombie.
O, to dobrze, ty.
Ej.
Piórka akurat.
O kurde, po co otwieraliście całe? Zrobię, zrobię moje popularne pułap...
Weź, kto otworzył?
Zrobię swoje popularne ten. Wow, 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 wow.
O kurde, za tobą.
No jak oni się spawnują.
Ej, nacisnę ten guziczek.
Kurde. Uciekać.
Aaaa!
E, nic się nie dzieje.
To się stało? Nic. Czekaj, zobaczę, czy jakieś przejście może czy coś.
To jest dziwne. Może jakieś przejście otworzyło.
Albo z tyłu.
A, a, tam nie ma.
No gdzie z tyłu, no gdzie?
E, no eks, kto zamknął, kto nie zamknął drzwi za sobą?
No.
Ej, dawajcie, macie te pochodnie, to trzeba wokół zrobić ten.
Nie mam pochodni, kurde. No to weźmie stąd.
Ty jak mam tu znaleźć piąty room, jak tutaj nie ma piątego rooma, no?
Zamykajcie drzwi za sobą!
Dobra.
Czekaj, musi być coś ukrytego na pewno.
No właśnie. Zrobimy, zróbmy burzę mózgów.
Czekaj.
O kurde.
Ej, kto rozwalił wyro?
Stój się, ja naprawię.
E, o.
Fajnie, w końcu to jest strzał, jak możemy z... Au!
Jak ja mogę zebrać te strzały?
Rozwal te mobs, albo nie.
Dobra, ludzie, spotykamy się w kolejnym parcie. Właściwie to w części, bo nam się już kończy czas.
Dobra, drugi part wkrótce. Na razie.
Na razie. Słuchajcie, ja tak na szybko, ale y, następny odcinek dam dopiero za tydzień, y, w weekend najbliższy. Więc ponieważ wyjeżdżam na działkę i nie wiem kiedy będę, ale myślę, że w, w weekend dam kolejny odcinek, kolejnej części, więc yy, czekajcie. Dobra, na razie.